Witam Was, kochani, z tej strony Dawid, a to kolejny odcinek z serii Auta bez tajemnic, w którym omawiamy według nas najpopularniejsze modele samochodów. Dziś czas na Peugeota pięćset osiem drugiej generacji. Standardowo omówimy silnik, skrzynię, jakie są jego najczęstsze usterki i na co zwrócić uwagę podczas zakupu. Zapraszam do oglądania. Jeśli odcinek Ci się spodoba, nie zapomnij zostawić łapy w górę i kliknąć suba. Nie przedłużając, zapraszam do oglądania. Druga generacja Peugeota pięćset osiem zaprezentowana została w dwa tysiące osiemnastym roku podczas Geneva Motor Show. Stanowiła rewolucję w stosunku do swojego poprzednika. Samochód bazuje na platformie E M P dwa używanej w wielu modelach grupy Stellantis. Zamiast stonowanego klasycznego sedana lub kombi, Peugeot postawił na odważną, sportową stylistykę, aby wyróżnić się w kurczącym segmencie D zdominowanym przez suwy. Samochód w przeciwieństwie do poprzednika oferowany jest jako pięciodrzwiowy liftback oraz pięciodrzwiowe kombi, czyli Sportwagon. W czerwcu dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku model przeszedł facelifting. Przeprojektowano grill oraz reflektory. Dodano światła dzienne w kształcie potrójnego śladu pazurów zamiast dotychczasowych kłów. Na wyposażeniu auta znalazł się nowy system multimedialny Peugeot iConnect Advanced z dziesięciocalowym ekranem dotykowym, a cyfrowy zestaw wskaźników zyskał nowe tryby wyświetlania. Dwa lata po restylizacji w dwa tysiące dwudziestym piątym roku Peugeot ogłosił zakończenie produkcji modelu pięćset osiem bez planowania jego następcy. Przejdźmy więc do wersji wyposażenia. Zacznijmy od Active. To podstawowa wersja. Z zewnątrz wyróżnia się szesnastocalowymi felgami i mniej widocznymi reflektorami L E D. W standardzie znajdziemy ośmiocalowy ekran dotykowy z Apple CarPlay lub Android Auto oraz dwunastocalowe cyfrowe zegary. Auto jest również wyposażone w dwustrefową klimatyzację automatyczną i podstawowe systemy bezpieczeństwa, takie jak system hamowania awaryjnego i monitorowanie pasa ruchu. Kolejną wersją jest Allure. Wersja ta bazuje na wersji Active. Wizualnie wyróżniają ją siedemnasto- lub osiemnastocalowe felgi. Wnętrze zdominował większy, dziesięciocalowy ekran dotykowy z wbudowaną nawigacją satelitarną. Do wyposażenia dodano również system dostępu i odpalania bez kluczyka, a klimatyzacja zyskała system oczyszczania powietrza z zapachem. Wersja Allure oferuje również asystenta parkowania. Kolejną wersją jest wersja G T Line o sportowym charakterze, która do pakietu Allure dodaje elementy stylistyczne. Z zewnątrz wyróżniają ją czarne lusterka i sportowe felgi. Wnętrze utrzymane jest w czarnej kolorystyce z czerwonymi przeszyciami. Na wyposażeniu znajdziemy bezprzewodową ładowarkę do smartfonów, a systemy bezpieczeństwa zostały rozbudowane o adaptacyjny tempomat i monitorowanie martwego pola. Wersja G T.
Jest to topowa i najbardziej luksusowa odmiana. Wyróżnia ją adaptacyjne zawieszenie, które dostosowuje się do stylu jazdy i warunków na drodze. Z zewnątrz G T ma dziewiętnastocalowe felgi, zaawansowane reflektory Full L E D i podwójne końcówki wydechu. Wnętrze jest najbardziej luksusowe z elektrycznie regulowanymi fotelami, ze skóry Nappa, pamięcią ustawień i nagłośnieniem premium marki Focal z dziesięcioma głośnikami.
Bezwypadkowe? Jasne. Stworzyliśmy narzędzie Historia szkód pojazdu po V I N, gdzie za darmo możesz sprawdzić, czy auto miało jakąś szkodę. Płacisz tylko wtedy, kiedy chcesz otrzymać szczegółowy raport. Wejdź na historia szkód kropka p l.
Kończąc ten temat, zacznijmy omawiać silniki. Zaczynamy od benzyny, które z nich wybrać, a których unikać. Zaczynamy od jeden sześć PureTech w wersji sto osiemdziesiąt bądź dwieście dwadzieścia pięć koni. Jest to czterocylindrowa jednostka na łańcuszku rozrządu, która była modernizacją owianego złą sławą silnika T H P. Jest bardzo wymagający pod kątem serwisowania. Silniki te mają dość dyskusyjne opinie i zostały ostatecznie wycofane na rzecz mniejszej jednostki. Średnie spalanie w ich przypadku wynosi między osiem a dziewięć litrów. Kolejną jednostką jest silnik o pojemności jeden dwa PureTech generujący sto trzydzieści koni. Trzycylindrowy silnik, który w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku zastąpił obie wersje jeden sześć. Jest to jednostka budząca kontrowersje ze względu na swoją konstrukcję i potencjalną awaryjność. Silnik ten ma pasek rozrządu pracujący w kąpieli olejowej. Jest to kluczowy element, który wymaga bezwzględnego pilnowania terminów wymiany, ponieważ zużyty pasek może się łuszczyć, obniżając wydajność pompy olejowej. Spalanie B D, dlatego podzielcie się w kom, jakbyście chcieli, nie? Warto dodać, że obydwie jednostki PureTech posiadają filtr cząstek stałych zwany G P F. Przejdźmy więc do silników diesla, omówmy ich mocne strony i pułapki, jakie możemy napotkać. Zacznijmy od mniejszego jeden pięć o oznaczeniu Blue H D I generującego sto trzydzieści koni mocy. Jest to podstawowa jednostka wysokoprężna zapewniająca przyspieszenie do stu kilometrów na godzinę w okolicach dziesięciu sekund. Jej główną zaletą jest bardzo niskie spalanie na poziomie pięciu do sześciu litrów na sto kilometrów. Ma dwa słabe punkty. Pierwszy to wymiennik ciepła, z którego może wyciekać płyn chłodzący. Drugim problemem jest łańcuch wałka rozrządu, który w pierwszych seriach silników był nietrwały i mógł uszkodzić silnik już po stu do stu pięćdziesięciu tysiącach kilometrów. Wprowadzono szerszy, wzmocniony łańcuch, a koszt konwersji wraz z wałkami i pokrywą to około dwa i pół tysiąca złotych. Kolejnym motorem jest dwulitrowa jednostka generująca sto sześćdziesiąt lub sto osiemdziesiąt koni. Większy, czterocylindrowy diesel, który był oferowany do dwa tysiące dwudziestego roku. Zapewniał znacznie lepszą dynamikę w granicach ośmiu sekund do stu kilometrów przy wciąż rozsądnym spalaniu w granicach sześciu do siedmiu litrów. Obydwa te silniki sporadycznie sprawiają problemy z układem AdBlue. Kolejną opcją, jeżeli chodzi o silniki, są wersje hybrydowe. Gama pięćset osiem obejmuje trzy warianty hybrydy plug-in. Wszystkie oparte na silniku benzynowym jeden sześć PureTech. Wersje hybrid generujące sto osiemdziesiąt i dwieście dwadzieścia pięć koni stanowią trzon oferty hybrydowej. Dodatkowo istnieje odmiana nazwana Peugeot Sport Engineered, generująca trzysta sześćdziesiąt koni. To topowa wersja będąca najmocniejszym seryjnie produkowanym Peugeotem w historii. Zastosowano w niej dwustudwudziestopięciokonny silnik PureTech, studziesięciokonną jednostkę elektryczną i dodatkową o mocy stu trzynastu koni, odpowiadającą za wprawianie w ruch kół tylnych. Tym samym jest to jedyna wersja z napędem cztery na cztery. Trudno ją znaleźć i jest bardzo droga. Wszystkie hybrydy posiadają baterię o pojemności około dwunastu kilowatogodzin, co pozwala na przejechanie do około sześćdziesięciu dwóch kilometrów w trybie czysto elektrycznym. Hybrydowe wersje Peugeota sprawiają wrażenie słabszych niż sugerują dane techniczne, ponieważ skupiono się tutaj na maksymalizacji efektywności paliwowej. Deklarowane przez producenta zużycie paliwa jest bardzo niskie, nawet poniżej półtorej litra na sto kilometrów. Realne średnie spalanie w trybie mieszanym wynosi około ośmiu do dziewięciu litrów na sto kilometrów, a w trybie doładowywania baterii z silnika jeszcze więcej. Kończąc omawianie silników, płynnie przechodzimy do skrzyń biegów. pięćset osiem drugiej generacji była oferowana z kilkoma rodzajami skrzyń biegów w zależności od wybranego silnika. Podstawowa skrzynia manualna, sześciobiegowa niemal wyłącznie z jeden pięć H D I w pierwszych latach produkcji. Automatyczna o oznaczeniu E A T osiem to ośmiobiegowa skrzynia Aisin, klasyczna skrzynia automatyczna z konwerterem momentu obrotowego. Ma generalnie dobrą reputację, jeśli jest odpowiednio eksploatowana. Typowe problemy mogą obejmować awarie mechaniczne, na przykład sprzęgieł czy łożysk, wycieki oleju czy uszkodzenia elektroniki, często wynikające z niewłaściwej obsługi lub wysokiego obciążenia. Skrzynia hybrydowa E E A T osiem to specjalna, zintegrowana skrzynia, która pracuje w wersjach hybrydowych.
Jesteś w trakcie zmiany auta? Sprawdź auto przed kupnem z Motocontrolerem. W efekcie otrzymasz szczegółowy raport z informacją kupować czy nie kupować. Postaw na bezpieczne kupowanie samochodu.
To na tyle w temacie skrzyń biegów. Teraz opowiedzmy sobie o najdroższych usterkach i o tym, jak je wykryć. Używany Peugeot pięćset osiem drugiej generacji to stosunkowo młody model, więc poważne usterki nie są jeszcze powszechne. Zacznijmy więc od silnika. Nadmierne zużycie oleju i rozrząd w silnikach benzynowych jeden dwa PureTech może wystąpić problem z paskiem rozrządu, pracującym w kąpieli olejowej, który może się łuszczyć i uszkadzać silnik. Starsze jednostki jeden sześć PureTech również mogą spalać olej z powodu problemów z nagarem. Zapytaj o historię serwisową, w szczególności o terminy wymiany oleju. Powinno się to robić co dziesięć do piętnastu tysięcy kilometrów i paska rozrządu najlepiej co sześćdziesiąt tysięcy. Kolejno problemy z napędem rozrządów w dieslach jeden pięć Blue H D I. We wczesnych wersjach silnika jeden pięć Blue H D I zdarzały się awarie łańcucha wałka rozrządu, które mogły prowadzić do zniszczenia silnika. W tym przypadku zwróć uwagę na datę jego produkcji i upewnij się, czy łańcuch był już wymieniany, najlepiej na nową i szerszą wersję. Kolejny temat to układ oczyszczania spalin. W silnikach diesla najczęściej dochodzi do usterki układu oczyszczania spalin z systemem S C R oraz rzadziej do usterek wtryskiwacza AdBlue oraz problemami z płynem Eolys, który ułatwia wypalanie sadzy z filtra F A P. Dalej zostaje nam elektronika i drobniejsze bolączki. Jeżeli chodzi o elektronikę, uważana jest za skomplikowaną. Może generować problemy i koszty, zwłaszcza w egzemplarzach z początku produkcji. Warto dodać, że system multimedialny bywa krytykowany za logikę działania, na przykład fizyczne przyciski do sterowania klimatyzacją jedynie wywołują odpowiednie menu na ekranie dotykowym. Przejdźmy do konkurencji Peugeota pięćset osiem drugiej generacji, który wyróżnia się na tle konkurencji swoim odważnym, stylowym designem i nowoczesnym wnętrzem, co czyni go jednym z najbardziej oryginalnych modeli w segmencie. W porównaniu do Volkswagena Passata B osiem i Skody Superb trzeciej generacji, Peugeot jest znacznie mniej praktyczny i przestronny, a jego atutem jest design. Natomiast Mazda szóstej generacji o oznaczeniu G J i Ford Mondeo M K pięć oferują lepsze właściwości jezdne i bardziej tradycyjne podejście do stylistyki. Z kolei Opel Insignia B jest pod wieloma względami podobny do pięćset osiem, również stawiając na stylowy wygląd i praktyczność. Podsumowując, Peugeot pięćset osiem drugiej generacji to propozycja dla osób szukających w segmencie D czegoś więcej niż tylko praktyczność. Samochód wyróżnia się, ale jego wybór jest okupiony kompromisami. Wnętrze jest ciaśniejsze od konkurencji, a ergonomia iCockpitu nie każdemu pasuje. Choć na rynku wtórnym dominują silniki jeden dwa PureTech i jeden pięć H D I, które wymagają dokładnej weryfikacji, najlepiej stawiać na rzadsze, ale trwalsze jednostki jeden sześć PureTech lub dwa zero Blue H D I. Hybrydy są również dobre, ale niestety drogie. Kończąc na dziś, jeżeli odcinek Ci się podobał, standardowo zostaw łapę w górę, kliknij suba, a jeśli masz takiego Peugeota, pochwal się koniecznie w komentarzu. Do następnego, siemanko!